Od 10 lat, kiedy jestem posłem do Parlamentu Europejskiego, jestem członkiem Komisji Transportu. I w tej Komisji Transportu przez tych wiele lat udało się kilka rzeczy zrobić. No, były tam sprawy związane z pakietem mobilności. Udało się ten pakiet mobilności po pierwsze opóźnić jego wejście w życie, po drugie uchwalić w taki sposób, że nie był on tak dotkliwy dla polskich i wschodnioeuropejskich firm transportowych, jak to było planowane. Udało się przekonać Komisję Europejską, koniec końców, że powrót ciężarówki co 3 tygodnie do miejsca rejestracji to nie jest dobry pomysł, zwłaszcza że te ciężarówki przez całą Europę jeździłyby puste. Albo w wielu przypadkach tak by było, że jeździłyby puste. Koniec końców komisja wycofała się z tego idiotycznego pomysłu, ale to kosztowało sporo wysiłku. Na transport, zwłaszcza transport używający samochodów ciężarowych, czyli w takim miejscu jak tu, w którym się dzisiaj znajdujemy, nadchodzą dla takiego transportu nadchodzą bardzo trudne czasy. Wymogi, które stawia Komisja Europejska w związku z Zielonym Ładem, sprawiają, że po 2035 cała flota będzie musiała być wymieniona na samochody elektryczne, no ale przedtem zaostrzone zostaną normy spalania. Te normy spalania też sprawiają, że jeszcze przed tym 35 rokiem trzeba będzie zainwestować w nowy tabor. To oczywiście sprawia, że koszty transportu w Unii Europejskiej będą bardzo wysokie. To również sprawia, że to uderza właśnie w polskie firmy transportowe, dlatego że my jeździmy na tych najdłuższych dystansach, w przeciwieństwie do transportowców z Francji czy Niemiec, którzy jeżdżą na krótszych dystansach. Innymi słowy, stoimy przed nowymi zagrożeniami i deklaruję, że jeśli zostałbym wybrany na następną kadencję, będę działał również w Komisji Transportu, jako w głównej komisji, no i będę tych spraw oczywiście pilnował.